Małpolska, wiek XV. Ziemia należy do pana, króla, duchownego albo szlachcica. Małpochłop dostawał od nich w dzierżawę mały kawałek ziemi. W zamian musiał odrabiać pańszczyznę, czyli pracować dla pana przez określoną liczbę dni w tygodniu. A ty rodzisz się jako chłopskie małpiątko i od razu jesteś związany z ziemią, na której przyszedłeś na świat. Nie masz prawa jej opuścić, tak jak twój ojciec i pradziad, ponieważ obowiązek pańszczyźniany przechodził z ojca na syna. Chata, w której mieszkasz, to niemal ruina bez fundamentów, częściowo zapadnięta w ziemię. Łzy cisną ci się do oczu, ale nie dlatego, że wiesz już, że będziesz musiał harować do końca życia za marny grosz. To przez dym unoszący się w izbie. Na środku stoi piec, a dym nie wydostaje się przez komin, bo go nie ma, tylko przez dziurę w dachu. Rozglądasz się po pokoju i widzisz dwie siostry, ojca, matkę, krowę, świnię oraz konia. Nie było oddzielnych pomieszczeń gospodarczych, więc wszyscy gnieździcie się w jednej zadymionej izbie. Coś ugryzło cię w rękę. To pchła. Z konia. Ciśnie cię dwójka, więc pytasz ojca, gdzie możesz się złamać. Ojciec pokazuje ci kupę gnoju pod samym oknem i ze współczuciem w oczach życzy powodzenia. Po akcji ze spuszczaniem nawozu pod oknem postanowiłeś się trochę pobawić. Ale ojciec to widzi i mówi: pobawisz się z gęsiami na polu, ruszaj je wypasać. Od najmłodszych lat życie małpiątka na wsi podporządkowane było pracy. Kilkuletnie dzieci wysyłano już do pasania gęsi, świń czy bydła. Zbierały drewno na opał, nosiły wodę, pomagały matkom w prostych pracach domowych. Wracając z gęśmi do domu, zauważyłeś znak i chciałeś przeczytać, co jest na nim napisane. Ale zdałeś sobie sprawę, że nie umiesz czytać. Nauka czytania i pisania była praktycznie niedostępna. Analfabetyzm wśród małpochłopów sięgał niemal 100%. Początkowo pańszczyzna wynosiła 1 lub 2 dni w tygodniu, ale twój pan postanowił, że od teraz będzie to 6 dni! Idziesz się poskarżyć. Przepraszam, jasny wielmożny panie. To nie może tak być, że będę pracował cały tydzień dla pana. Dobrze, proszę wpisać się do księgi życzeń i zażaleń. Ale ja nie umiem pisać. To won na pole! Twój tydzień pracy zaczyna się jeszcze przed świtem. Musisz zdążyć nakarmić swoje zwierzęta, zanim wyruszysz do pracy. Jeśli się spóźniłeś, czekała na ciebie kara. Żelazny łańcuch, bicie kijem, pręgierz, bicie kijem, dyby, bicie kijem, gorące żelazo, bicie kijem, no i rozrywanie koniem, którego rozpędzali biciem kijem. Gdy pan zjawia się na polu, lecisz jak Superman w bananach. A jak go nie ma, to... Kurde. Po pracy jadasz kaszę bananową, kapustę bananową, groch bananowy, żur z banana i chleb. No wiadomo, bananowy. Mięso pojawiało się tylko od święta. Często jesteś niedożywiony i głodny. Czasami, gdy pan jest wyjątkowo okrutny, chłopi próbują uciekać do innej wsi albo do miasta. Czasem im się udaje, ale gdy im się nie uda, Kurde. Pan ma pełną władzę nad małpochłopami. Jest ich sędzią i katem. Po tej całej udręce życia pod pańskim butem, bez dzieciństwa, bez szkoły, w ciągłej pracy od świtu do zmierzchu, przyszło ci pożegnać się z tym światem. Nie jesteś stary, masz 40 lat, ale w tamtych czasach to była przeciętna długość życia chłopa. Umierasz w tej samej chacie, w której się urodziłeś, otoczony tą samą biedą, ciasnotą i dymem. Zauważasz, że twoje dziecko płacze. Małpłos, nie płacz, mój trud już się skończył.
Tato, ja nie płacę, to ten dym cholerny.
Tak kończył się los poddanego, który nigdy nie miał innej drogi życia niż ta. Dziękuję wspierającym zadatek, który pozwoli stadu się rozwijać.